Marana Tha, przyjdź, Panie, przyjdź, Jezu, Marana Tha.
Nie wiadomo, w którym roku Korneliusz się narodził, ale na pewno pochodził z Rzymu oraz był synem Kasjusza z rodu Kornelia. Na urząd papieski został wybrany dopiero w rok po śmierci swojego poprzednika Fabiana ze względu na prześladowania cesarza Decjusza. W tym okresie kościołem zarządzali wspólnie duchowi, których rzecznikiem był prezbiter Nowacjan. Gdy prześladowania ustały, wybór większości na głowę kościoła padł na Korneliusza, a nie, jak się spodziewał Nowacjan, na niego. Mniejszość gminy ogłosiła w tym czasie papieżem Nowacjana. Między papieżem Korneliuszem a antypapieżem Nowacjanem odżyła dyskusja na temat ludzi upadłych. Podczas prześladowań chrześcijan wielu ludzi odeszło od wiary ze strachu przed cierpieniem. Po śmierci cesarza Decjusza, gdy wszystko ustało, zapragnęli powrócić do wspólnoty. Korneliusz zgodził się na ponowne ich przyjęcie do kościoła po odbyciu specjalnej pokuty. Jednak Nowacjan kategorycznie nie zgadzał się z możliwością ich powrotu. Synod Rzymski w 251 roku potępił Nowacjana i wyłączył go ze wspólnoty kościelnej. 2 lata później święty Korneliusz zginął męczeńską śmiercią, prawdopodobnie na wygnaniu przez złe traktowanie. Przez całe życie nie bał się przyznać do wiary w Chrystusa i z odwagą świadczył o Ewangelii. Taka postawa powinna być dla nas wzorem w codzienności, aby mimo trudności przyznawać i świadczyć o naszej wierze. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam Was do polubienia naszej strony na Facebooku Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży Diecezji Zielonogórsko-Gorzowskiej oraz zasubskrybowania naszego kanału na YouTube. Do zobaczenia. Marana Tha, z Bogiem. W ramach zadania konkursowego napiszcie w komentarzach odpowiedź na następujące pytanie. Jaka postawa jest dla mnie wyrazem odwagi i miłości do Chrystusa w dzisiejszych czasach?